Dzień dobry. Dobra, to już jest albo pierwszy, albo ostatni odcinek. Jeszcze nie wiem, może pierwszy, może ostatni. Gołębie zmora. Gołębie to są zmora, przyrzekam. Ale wracając do tego. Ostatni filmik lub pierwszy. Odcinek o kwiatkach. Dla tych wszystkich, którzy nie mogą się doczekać właśnie kolejnego roślinnego odcinka. Nie będzie to tym razem o kwiatkach doniczkowych, to znaczy wciąż doniczkowe, ale już nie domowe. Typu nie wewnętrzne, a zewnętrzne, czyli ogrodowe. Chociaż u mnie niekoniecznie, bo ja z kwiatami to mam tak jak z jedzeniem i zresztą ze wszystkim innym. U mnie to jest wszystko eksperyment. Zobaczę, zasadzę, zobaczę, ciekawe co z tego wyjdzie. Przesadzę, pomieszam, ciekawe co z tego wyjdzie. I tak wszędzie właśnie to jest ciekawe co z tego wyjdzie. Ponieważ jest lato, wciąż lato, pięknie jest zielono wszędzie. Przestaliśmy mieć te ogromne susze, więc nie jest tak tragicznie. Wciąż jeszcze widać, trawa ucierpiała, dużo kwiatów ucierpiało. No ale trudno, taka już jest natura. Pokażę Wam to, co mam tutaj w ogrodzie, to, co jest ogromną moją radością. Już taka wskazówka, jeżeli ktoś nie wie, to uwielbiam klony, zwłaszcza klony japońskie i będziecie mieli parę tutaj okazji zobaczyć i ogólnie uwielbiam wszystkie rośliny. Także pokażę Wam, co mam tutaj naokoło. Mam parę rzeczy, które się same zasiały, nie mam pojęcia jak, skąd, no ale przecież nie wyrzucę. Także zapraszam do obejrzenia. Tym razem roślinie z ogrodu. Tak jak Wam mówiłam, klony to jest mój najmniejszy okaz. Zupełnie zapomniałam, jak się nazywa, ale to jest ten taki, który ma bialutkie końcówki. Wcześniej jakby nie miałam w ogóle, nie podobały mi się te, wolałam te, które zmieniają kolory, ale ten jest piękny. Z tego co pamiętam, to one też powinny być różowe na końcach. No niestety, jak widzicie, mój usechł trochę, no ale mam nadzieję, że odżyje. Obok, tutaj, samosiejka, brzoza, także też mam nadzieję, że przeżyje i zobaczymy. Tutaj mieszanka, tak jak mam w domowym ogródku, co to się nazywało? Pamiętacie, że mam w domu taki przedszkole i cmentarz, gdzie rośliny umierają, także tutaj to jest właśnie taka Taka doniczka, gdzie przesadzam rzeczy, które już mają się może nie do końca, jak tutaj ta prymulka, ale daję im szansę. I piękny, przepiękny bratek. Tutaj podobna doniczka, ale tutaj siedlisko begonii. To takie zwyczajne, które najwięcej widzicie, przepięknie się rozrosły i tutaj co chwilę jest pełno, pełno pszczół. No i kolejna samosiejka, czyli klon. Klon z dużego drzewa. Tutaj już prawie przekwitnięta, jeszcze nie do końca, ale jak zobaczycie, ups, pająki. Tutaj dalia. Dalia? Kalia. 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 Dalie to są tam gdzieś indziej. Ona kiedyś, ja ją kupiłam parę lat temu, ona już prawie umierała, a później nagle zaczęła rosnąć. To jest największy okaz. Tam już niestety przekwitnięte mieczyki. Ale przepiękne miały kolory. Lwie paszcze, jak widzicie. Tutaj ulubiona restauracja wszystkich bączków. Wszystkie bączki, wszystkie pszczoły. Tutaj co chwilę coś. Kolejny samopas. Nie pamiętam, ciocia mówiła mi, co to jest. Taka trawa. Na początku myślałam, że to zwykła trawa się zasiała, nie mam pojęcia co. A tuż za tym Filipowa choinka. Trochę się jej coś opadło, ale póki co żyje. No i właśnie te piękne, piękne lwie paszcze. Jeden z nielicznych, który jeszcze został. Czerwony mieczyk. Oliwka z Gertrudą. U mnie Gertrudy to są nasturcje. Jak byłam mała, nigdy nie potrafiłam zapamiętać ich nazw. Także zawsze mówiłam, że no ta roślina na G. Ale bardzo mi się podobało, jak na nich woda się zatrzymywała, bo kto zna nasturcję, to wie, że na tych płatkach pięknie woda, krople wody zostają. Tutaj biedna dalia, kalia, kolejna kalia. No i tutaj fiołki. Fiołki świeżo sadzone, oby ich ślimory nie zjadły. Ale zobaczymy. Póki co taka trochę nędza. Tutaj mamy kolejny klon i to jest ten, który niestety ucierpiał najwięcej. I ja nie mam pojęcia, czy go coś zżera, czy on po prostu tak ucierpiał od suszy. Jest prawie łysa gałązka, niestety. Jest to najwyższy klon, jaki mam w mojej kolekcji doniczkowej. Tutaj <laughs> możecie się śmiać, ale tam jak zobaczyliście siatkę przy płocie i te kamyczki i w ogóle wszystkie te tutaj betonowe kafle, to jest To jest nie zasadzka, ale to jest po prostu bariera, żeby szczury tędy nie właziły. Bo wpadłam w taką panikę, że ja nie mogę mieć szczura w ogrodzie, że po prostu odgrodziliśmy wszystkie możliwości dla niego do wejścia. A oto kolejne dwa, a nawet trzy klony. Tutaj mój najpiękniejszy klon, czyli pierwszy, który zagościłam, Orange Dream. Ten pamiętam, bo on powinien być taki pięknie pomarańczowy, pomarańczowo-żółty na zimę. Jest bardzo taki jasny, jak rośnie, a później powinien się zrobić właśnie też takie kolory. No niestety, jak widzicie, ten też coś ucierpiał. Nie wiem, czy przysuszyło go tu jakieś w ogóle dziadostwo, nie wiadomo co. Nie wiem co to, ale dziadostwo. Będę musiała to czymś potraktować. I tutaj ostatni. Ostatni, podobny, jednak inny. Jak widzicie, ma zupełnie inny kolor. Też jak rośnie, zrośnie tak czerwono-żółto, ale ma inny kolor gałązek i też ma inny kolor, jak już jest dojrzałe liście, są dużo ciemniejsze. Także czekam, mam nadzieję, że przeżyje. A tutaj palmy, czyli one się nazywają, niech ja nie skłamię, Cordyline, w których posadziłam również bratki. Także kolekcja bratków, żeby się nic nie zmarnowało. Tutaj mój własny prywatny krzywy las, czyli lilia, której już nie ma. A pamiętacie, jak Wam mówiłam, że mam awokado, które już przeżyło ileś tam razy w zimie? To jest właśnie to awokado. Już potraciło mnóstwo liści, ale jeszcze się nie poddaje. Wciąż żyje i wciąż jakby ma się dobrze. A tutaj fuksje. Fuksje dwie, które już tyle razy umierały, umierały i odżywały. Jedne jasne na zewnątrz, ciemne w środku. Drugie na odwrót, ciemne na zewnątrz, jasne w środku. Tu kto zna, ten zna przepięknie pachnące goździki. Tak trochę patriotycznie. I kolejna fuksja.
Także nie pokazałam Wam całego ogrodu, ale pokazałam Wam dużą część. Jak słyszycie, dzieci sąsiadów już wyszły na zewnątrz i dość mają radochę, także mogą mnie przekrzyczeć. Także dziękuję kolejny raz za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia. Cześć!